Need some extra sweetness in your life right now? Try strawberry margarita flavored C B D oil for a guilt-free treat. This seriously tasty C B D oil from Bluebird Botanicals is made with sugar-free sweeteners, natural flavors, and non-detectable levels of T H C, so you can enjoy all chill and no buzzkill. Visit bluebird botanicals dot com to shop and take forty percent off your order with code SWEET.
To może być bardzo długi protest, tak zapowiadają medycy.
W sobotę ustawią białe miasteczko przed gmachem Sejmu.
Ostry spór o zagrożenie, o zagrożone unijne pieniądze.
Lublin politycznie rozgrzany do czerwoności.
I obawy biznesmenów z terenów graniczących z Białorusią.
Większość osób, które tutaj mają swoje biznesy, opierają się poważnie z swoimi przychodami o turystykę.
Jest piętnasta.
Na trwający nawet kilka tygodni protest w Białym Miasteczku przed Sejmem gotowi są przedstawiciele Komitetu Protestacyjno-Strajkowego Pracowników Ochrony Zdrowia.
Biel namiotów ma się pojawić na Wiejskiej w sobotę w czasie demonstracji medyków w stolicy. Ich główny postulat to większe wydatki na zdrowie.
Przy ulicy Puławskiej w Warszawie przed siedzibą Okręgowej Izby Lekarskiej, która współorganizuje protest, jest nasz reporter Michał Dobrowicz.
Michale, jak będzie przebiegała ta akcja?
Codziennie właśnie od soboty w Białym Miasteczku medycy chcą organizować debaty z ekspertami. Główny temat to zmiany w ochronie zdrowia w Polsce, zapowiada prezes Okręgowej Izby Lekarskiej Łukasz Jankowski.
A więc jeden dzień o finansowaniu, drugi dzień o tym, jak zapewnić bezpieczeństwo zdrowotne Polakom, trzeci dzień o dostępności do świadczeń.
Medycy podkreślają, że mogą jeszcze zmienić swoje plany, jeśli do soboty z przedstawicielami Komitetu Protestacyjnego spotka się minister zdrowia.
Radni Platformy Obywatelskiej w Sejmiku Województwa Lubelskiego chcą, żeby radni PiSu, którzy dwa tygodnie temu głosowali przeciwko uchyleniu uchwały anty-L G B T, złożyli mandaty.
Atmosferę podgrzało piątkowe pismo z Brukseli do pięciu województw z groźbą utraty unijnych środków. Lubelszczyzna może stracić dziesięć miliardów złotych. W centrum gorących dysput w Lublinie jest nasz reporter Krzysztof Kot.
Krzysztofie, padły ostre słowa ze strony senatora Jacka Burego z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Nazwał on kłamcą marszałka Jarosława Stawiarskiego z PiSu.
Senator Jacek Bury nie przebierał w słowach.
Jest kłamcą, bo mówił, że nie są te środki zagrożone.
W tym tonie występował również Krzysztof Komorski z P O, radny województwa lubelskiego, inicjator sesji, na której nie uchylono uchwały.
Zostaliśmy okłamani my jako radni i wszyscy mieszkańcy tak naprawdę.
Nic złego się nie dzieje, zapewnia Urząd Marszałkowski ustami rzecznika Remigiusza Małeckiego.
To hucpa polityczna, uprawianie polityki na bardzo nośnym temacie. To stanowisko nie ma absolutnie żadnej mocy prawnej.
I zapewnia, że nikt nigdy nie był dyskryminowany, a pięć samorządów województw prawdopodobnie udzieli wspólnej odpowiedzi Komisji Europejskiej.
Za półtorej godziny Sejm ma zająć się rozporządzeniem prezydenta o wprowadzeniu stanu wyjątkowego przy granicy z Białorusią.
Według premiera Mateusza Morawieckiego przedsiębiorcy, których działalność na tym terenie będzie ograniczona, będą mogli liczyć na rekompensatę w wysokości sześćdziesięciu pięciu procent przychodów z ostatnich trzech miesięcy.
Branża turystyczna na pewno zarobi mniej. Między innymi takie słychać komentarze z Podlasia.
Ten stan wyjątkowy był potrzebny według pana?
Według mnie on był potrzebny rządzącym do tego, żeby usunąć media stąd i aktywistów, tak? Oni, oni wyjechali, no a my jakby dalej zostaliśmy tutaj z tym i będziemy musieli jeszcze przez co najmniej ponad trzy tygodnie funkcjonować tutaj jakoś.
Usłyszał w Krynkach nasz reporter Piotr Bułakowski.
Wiemy już, kto przyzna nagrody na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni.
Jurorami będą między innymi aktorka Joanna Kulig, kompozytor Michał, przepraszam, Mikołaj Trzaska i reżyserka Agnieszka Smoczyńska.
Szefem jury będzie reżyser Andrzej Barański, ujawnił dziś szef artystyczny festiwalu Tomasz Kolankiewicz.
Śmialiśmy się, że to będzie najskromniejszy przewodniczący jury w historii festiwalu chyba. Oczywiście Andrzej Barański jest uznanym filmowcem. W ubiegłym roku odbierał nagrodę Platynowych Lwów, taką nagrodę za całokształt twórczości. Natomiast to, co mogę powiedzieć o tym składzie, to jest on bardzo zróżnicowany, zarówno pod względem wieku, jak i pod względem płci, jak i pod względem wrażliwości jak gdyby tych członków i członkiń jury.
Święto Polskiego Kina zacznie się dwudziestego września.
A do rozmowy z dyrektorem artystycznym festiwalu w Gdyni wrócimy przed szesnastą w naszym radiu internetowym R M F dwadzieścia cztery.
Hmm, ciekawe, naukowcy zmniejszają dzienny limit kroków, które trzeba przejść, aby zapewnić sobie zdrowie i długie życie.
No właśnie, Bogdan, jak myślisz, ile musimy przejść teraz tych kroków?
Hmm.
Do tej pory dla ułatwienia dodam, było to dziesięć tysięcy.
Jak się ma siedmiomilowe buty, to jeden.
Jeden. No, chyba przesadzasz. Ale tę magiczną liczbę zdradzimy w faktach o szesnastej, ale o spacerach będziemy też mówić już za pół godziny w faktach. Zapraszam.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.